Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Niestety byli dzisiaj lepsi od nas i, i, i wyjeżdżamy stąd ze srebrem. Chociaż przyjechaliśmy tutaj z ogromną wolą walki i, i jakby nie dopuszczaliśmy do siebie myśli, że, że to jest niemożliwe. No niemniej jednak nie udało się to spotkanie nam, początek zwłaszcza nam odjechał i, i mamy srebro, ale myślę, że generalnie też możemy się cieszyć, bo wiemy, jak trudny był to dla nas sezon, kolejny pechowy, a, a trochę tych sukcesów mimo wszystko w tym sezonie było, także wielkie podziękowania dla chłopaków, dla wszystkich w klubie, bo, bo wiemy, jak ciężko wszyscy pracujecie, także wielkie dzięki.
No właśnie, ten srebrny medal, drugi rok z rzędu, e, to chyba jednak jest sukces, ponieważ bardzo szybko straciliśmy chociażby Taia Woffindena i kontuzje nas, że tak powiem, nie oszczędzały.
Tak, dlatego, dlatego mówię, że, że cieszmy się tym, co mamy, bo uważam, że to był dobry sezon dla nas, trudny, niezmiernie trudny, e, ale mamy Mistrza Polski Juniorów, mamy Mistrza Polski Seniorów, mamy drużynowe Mistrzostwo Polski Juniorów, wygraliśmy Ekstraligę U dwadzieścia cztery, a w dorosłym żużlu mamy srebro i ja myślę, że to jest dobry sezon.
E, dobry to był też sezon, jeżeli chodzi o frekwencję na Stadionie Olimpijskim. Poprosimy o kilka słów do kibiców.
A tutaj, a tutaj to nasi kibice nas nigdy nie zawodzą i zawsze wspierają nas i, i są naszą siłą. Bardzo Wam dziękuję i liczę na to, że, że w przyszłym sezonie też się spotkamy, będziecie nam kibicować równie mocno, a my zrobimy wszystko, żeby Wam się odpłacić złotem.